Zdecydowaliśmy się na pobranie komórek macierzystych. Dzięki temu nasz synek żyje.
Mój młodszy syn oddał krew pępowinową i uratował życie starszemu bratu.
Bardzo mało jest osób, które pobierają tą krew pępowinową i bardzo mało jest tych przeszczepów z tej krwi pępowinowej. Akurat my podjęliśmy taką decyzję wspólnie z mężem i udało się.
Ja uważam, że więcej powinno się mówić o komórkach macierzystych i powinno to docierać do większej ilości matek w ciąży.
Gdyby ginekolog wtedy poinformował nas przy drugiej ciąży, no to też byśmy pobrali te komórki macierzyste.